Prace, które wykonujemy na Duńkowiczkach, są elementem, są częścią całego kompleksu prac wykonywanych na Twierdzy Przemyśl w ramach Polskiego Ładu. Na Duńkowiczkach koncentrujemy się po to, aby ten fort stał się takim sztandarowym obiektem Twierdzy Przemyśl, gdzie znajdzie się ekspozycja muzealno-historyczna, na której będzie można zobaczyć dioramy historyczne wzmocnione poprzez multimedia, pokazujące całą historię Twierdzy Przemyśl, od momentu budowy aż do czasów współczesnych, kończąc na archeologii pola bitwy, więc każda z komór, każda z tych kazamat wewnątrz będzie zagospodarowana w odpowiedni sposób na te cele ekspozycyjne. Z drugiej strony już w kolejnym etapie zagospodarowujemy też prawą część koszar, która będzie miała już role gastronomiczno-noclegowe i sanitarne, tak? Bo tam też rekonstruujemy sanitariaty w miejscu, gdzie dokładnie one się znajdowały oryginalnie. Uszczelniamy strop tam, gdzie będzie ekspozycja, bo fort ostrzelany w 1915 roku przez ciężką artylerię był bardzo mocno spękany, więc niestety mamy problem z wilgocią, ale też koncentrujemy się na lewej baterii, gdzie chcemy zabezpieczyć resztki pozostałości pod platformę, pod wieżę M2, która znajdowała się tam, wieżę pancerną obrotową. Więc ten cały zasób tych prac jest skoncentrowany po to, aby fort stał się początkiem trasy turystycznej, bo tak jak powiedziałem na początku, on jest tylko jednym z elementów. Tu postaramy się, że tak powiem, później pójść krok dalej, czyli następnym elementem będzie promocja, sprzedaż tego produktu turystycznego. Równocześnie twierdza ma pełnić też dużą rolę edukacyjną i tu też będziemy kładli duży nacisk na to, szczególnie na dzieci i młodzieży. Mogę zdradzić, że pracujemy również nad komiksem o Twierdzy Przemyśl, który rysuje już pierwszą część, rysuje no, słynny na całą Europę, jak nie na świat, rysownik polski Robert Jurga. Pracuje nad komiksem o Forcie VII Prałkowce, ale już rozmawialiśmy nad całą serią, prawda, poświęconych poszczególnym walkom na poszczególnych obiektach.